Cześć, witam Was na podsumowaniu drugich meczów półfinałowych w naszej lidze oraz piątych meczów półfinałowych w lidze włoskiej. Znamy już jednego finalistę u nas i znamy obu finalistów we Włoszech. Jeszcze zostaje nam trzecie starcie w parze Zawiercia z Kędzierzynem, ono już w sobotę, a w niedzielę startują półfinały właśnie Ligi Włoskiej. Skończyła się również rywalizacja o miejsce siódme. Siódme miejsce na koniec sezonu zajmuje Trefl Gdańsk, który w dwumeczu pokonuje GKS Katowice. No już tutaj trenerzy mocno rotowali składem, starali się dać pograć zmiennikom. No i w meczu numer 2 o siódme miejsce 3-0 wygrywa Trefl. 21 punktów Patryka Łabę, który zagrał cały mecz. Bardzo dobry występ Patryka, bo 59% w przyjęciu, 59% w ataku, 60% w przyjęciu, do tego 2 asy, 3 bloki. Naprawdę świetny występ Patryka Łaby i całkowicie zasłużona statuetka MVP. 14 punktów Kevina Sasaka, 65% w ataku. Wydajny też mecz Maurice'a Reicherta, bo 60% w ataku, 45% w przyjęciu, 18 też zagrywek, najwięcej w zespole, więc mocno uprzykrzał życie Katowiczanom. Na środku Dima Paszycki 100% w ataku, Karol Lubranowicz 2 na 3 w ataku, ale dokłada 4 bloki, więc naprawdę jak najbardziej na plus. Cały praktycznie zespół z Trefla, z Gdańska, Katowice, 12 punktów Damiana Domagały, 48% w ataku, ale niziutka efektywność, 10 punktów Gonzalo Quirogi. Nie zagrał Kuba Szymański w tym meczu, zagrał Tomasz Rousseau, zdobywając 9 punktów, ale też na niskiej efektywności. No w ogóle zagrał cały zespół, tylko 20% w tym elemencie, można powiedzieć, miał, pomimo całkiem niezłego przyjęcia, nawet lepszego Trefla, no to nie potrafili tego zamienić na punktowe ataki. Trefl mocno też wygrał w bloku. No na zagrywce można powiedzieć, że troszeczkę prezentowały się Katowice, no ale też jednym zdaniem podsumowując, myślę, że dla obu zespołów miejsce siódme i miejsce ósme dla obu tych zespołów to są miejsca jak najbardziej na plus. Trefl, pamiętajmy, no w pewnym momencie był zaliczany do top 3 największych rozczarowań sezonu, bo grał bardzo źle, był na miejscu 12, 11, ale no wszedł do playoffów też trzeba powiedzieć jasno dzięki nieudolnemu terminarzowi, bo prawdopodobnie Zaksa ani Jastrzębie by meczów z nimi nie odpuściły, gdyby musiały grać normalnie, ale też na pewno dzięki paru zwycięstwom, dzięki między innymi zwycięstwu w Rzeszowie, udało się tyle punktów nazbierać, żeby do tych playoffów wejść. Siódme miejsce myślę, że jak najbardziej na plus. W przypadku Katowic ósme również jest jak najbardziej na plus. Zespół był typowany do walki o utrzymanie w lidze, a zrobił playoffy, zadebiutował w tym sezonie w playoffach naszej ligi i to, tak jak mówię, naprawdę jest bardzo dużym sukcesem tego zespołu. Świetne wrażenie po sobie pozostawiają Katowiczanie. No i ósme miejsce myślę, że zdecydowanie jest wynikiem dla nich ponad stan.
Mieliśmy również rywalizację o miejsce piąte i siódme. Standardowo można powiedzieć, zakończyliśmy na miejscu piątym sezon kończy Asseco Resovia. Przegrała drugi mecz u siebie z Olsztynem 3-1, ale wygrała złotego seta 15-10. No i Olsztyn szósty. Myślę, że dla Olsztyna top 6 naszej ligi to jest naprawdę dobry wynik. Mogą kończyć ten sezon z pewnym niedosytem, no bo byli naprawdę bardzo blisko udziału w półfinałach. Byli bardzo blisko, znaczy no nie byli bardzo blisko tego piątego miejsca, no bo w tym złotym secie jednak przegrali, ale też fajnie, gdyby im się udało do europejskich pucharów wrócić, ale nie wracają do europejskich pucharów, wraca Resovia, 23 punkty Maćka Muzaja w tym meczu, 41% tylko w ataku, 46 razy aż atakował. Kozamernik, bardzo dobry mecz, 6 na 11 w ataku, 6 bloków punktowych, 2 asy serwisowe słoweńskiego środkowego. No i Tamema też bardzo mocno się zaprezentował pod nieobecność Kuby Kochanowskiego, 90% w ataku, 2 bloki, 1 as serwisowy Estończyka. Problem był duży z lewym, bardzo duży był problem z lewym skrzydłem w tym meczu po stronie Rzeszowa, bo tylko 31% skuteczności Kremena Czebula, bo tylko 25% skuteczności Rafała Buszka, który zmienił Szerszenia, i tylko 35% Szerszenia skuteczności w ataku. Też na zagrywce nie dali za wiele, w przyjęciu też wcale nie byli żadnym pewnym elementem swojego zespołu w tym meczu Rzeszowianie. Po stronie Olsztyna 24 punkty zdobył TJ DeFalco, 23 na 39 w ataku, 59%, ale też nie ustrzegł się aż 6 razy został zablokowany. Popełnił też 3 błędy, no w przyjęciu aż 47 razy przyjmował, 40% przyjęcia, więc kiepsko, aż 3 błędy bezpośrednie, więc generalnie pomimo tego, że 24 punkty zdobył DeFalco, to 15 oddał dla Rzeszowian, no i ratio plus 9. Karol Butryn 20 punktów, 18 na 36, też wysoka efektywność, 2 asy serwisowe, więc tutaj nie można się absolutnie do niczego przyczepić. Słaby mecz Roberta Andringi, 30% w ataku, no tak to w tym sezonie w wykonaniu Holendra wyglądało, no były jakieś pojedyncze dobre mecze, ale generalnie no jeśli chodzi o ofensywę, no to był dramat niesamowity, a w przyjęciu też nie zawsze spełniał te cele, które miał narzucone. No, kto wie, gdyby był Meisam Salehi zdrowy, może ten Olsztyn byłby w czwórce, może biłby się o brąz, bo naprawdę z Irańczykiem miało to szansę wyglądać znacznie, znacznie lepiej, no ale niestety pamiętamy, jaka była sytuacja, kontuzja, powrót do Iranu. Avril fajnie się pokazał, 5-7 w ataku, 3 bloki, 1 as, słabszy mecz Mateusza Poręby, tylko 13 w ataku, 2 bloki, zmienił go Szymon Jakubiszak później. No i tak jak mówię, podsumowując króciutko te wyniki, no to na pewno dla Resovii piąte miejsce jest dużą porażką. Zespół miał taki skład personalny, że powinien być w czwórce spokojnie, powinien walczyć o Ligę Mistrzów. Nie mówię o Mistrzostwo Polski, ale na pewno powinien bić się co najmniej o brązowy medal. Niestety no gładziutko przegrali ćwierćfinał. Fajnie, że spieli się pomimo kłopotów personalnych na to piąte miejsce, przez co Resovia wraca do europejskich pucharów po paru ładnych latach. Challenge Cup, można powiedzieć, stoi przed nimi otworem, na pewno będą jednym z faworytów tych rozgrywek, no bo tam nie grają mocne zespoły. W tym roku wystarczy powiedzieć, że wygrał francuski Narbonne, więc myślę, że z tymi zespołami na pewno Resovia będzie miała szansę powalczyć o zwycięstwo w tym pucharze, a Olsztyn, tak jak mówię, szóste miejsce, patrząc z perspektywy przedsezonowych przewidywań, patrząc przez to, że nie było Salehiego, na pewno bardzo, bardzo na plus, ale patrząc na przebieg ćwierćfinałów, i chociażby tej rywalizacji mogą kończyć sezon z lekkim niedosytem. No i tym razem to Zaksa nie pozostawiła złudzeń Warcie Zawiercie, wygrywając 3-0 do 20, 21, 21, grając praktycznie perfekcyjny mecz, może poza zagrywką, to tak naprawdę w innych elementach, no świetny mecz całego zespołu Zaksy. Zdecydowanie odbili się po tej wpadce ich sobotniej, właśnie też również z Zawierciem. Bardzo dobry występ duetu Semeniuk-Kaczmarek, no 19 punktów Kamila, 17 Kaczmarka, miał pewne odejście do niemylących się zawodników Marcin Janusz, skrzętnie z tego korzystał, no Semeniuk 13 na 19 w ataku 68%, Łukasz Kaczmarek 58% w ataku, 14 na 24, do tego 3 bloki dokłada Łukasz, no i 5 bloków dokłada Kamil, też jednego asa. Duża też przewaga była na środku, no tutaj to nie jest żadna nowość, no standardowo Zaksa na tym środku robi kapitalną robotę, Zawiercie to jest jednak ich jeden ze słabszych elementów. 7 punktów Davida Smitha, 4 na 5 w ataku, 3 bloki, 8 punktów Norberta Hubera bez bloku, 8 na 10 w ataku Norberta, ale 11 bloków i tak uzyskał zespół Zaksy w tym meczu, więc po prostu nie było, można powiedzieć, potrzeby, żeby Norbert blokował. Wyłączony w tym meczu był na pewno w pierwszym secie Facundo Conte, który zagrał tam no, fatalny ten pierwszy set, potem już było troszeczkę lepiej. Dobry też również mecz Urosza Kowacewicza, momentami był mocno osamotniony w grze, no ale to Zawiercie nie było tak efektywne. Było może skuteczne, ale nie było efektywne w swojej grze. Urosz zdobywa punktów 19, 17 na 33 w ataku, 52% skuteczności, ale tylko 33 efektywności, bo był i przytrzymany blokiem przez Kędzierzynian, 4 razy został zablokowany. Facundo Conte, tak jak mówię, no pierwszy set fatalny, potem rósł, potem skończył ostatecznie w 50% w ataku, więc nie jest źle, ale na tylko 25% efektywności. W przyjęciu bezbłędnie, ale też tylko 30%. W ogóle całe Zawiercie no, w elemencie przyjęcia grało dramatycznie w tym meczu, bo tylko 30% pozytywnego przyjęcia miał Miguel Tavares, który też został zmieniony w trzecim secie przez Maximiliano Cavanę, ale też Cavanna obrazu gry Zawiercia nie zmienił. Konarski też zaczął mecz słabo, ale potem też troszeczkę im dłużej on trwał, tym lepiej Dawid grał, ale kończy tylko 50%, znaczy kończy 50%, ale efektywność tylko 27% Dawida, ratio plus 2, więc no bez szału. Na środkowi atakowali tylko 11 razy w tym meczu, też z marną skutecznością, więc no tak jak mówię, środek zdecydowanie lepszy był w tym meczu po stronie Zaksy. No i przed meczem numer 3 w Kędzierzynie na pewno gospodarze są faworytem, bo tak jak mówię, odbili się mocno po tym sobotnim starciu. No i czeka już na Jastrzębie na zwycięzcę tej pary. O tym meczu za chwilę. No i tak jak mówię, no, Zaksa musi być faworytem. Raczej Uważam, że to właśnie ten zespół awansuje maksymalnie w 4 setach, no bo no, bije pewność wielka, ogromna z ich gry. No, Zawiercie, jeśli wzniesie się na swoje wyżyny, to mecz może być równy, może być wyrównany, może być zacięty, ale uważam jednak, że Zaksa no, swoim spokojem, swoim doświadczeniem, bo ma mega doświadczonych zawodników, którzy już wiele wygrali i w tej grupie, a także w innych zespołach byli pierwszoplanowymi postaciami, więc uważam, że to właśnie Zaksa jest faworytem i ona dołączy do Jastrzębia w finale naszej ligi. No a Jastrzębie drugi mecz półfinałowy ze Skrą miało od samego początku pod swoją kontrolą. Gdzieś tam w drugim secie tliła się szansa dla Skry. Bardzo ważna akcja 22-23. Wout atakuje chyba Fornal. Była piłka bez bloku, Koj stał na aucie, no ale nie, piłka leciała na tyle mocno, że nie zdążył się uchylić, dostał tą piłką. No i punkt na 24-22 zdobył Jastrzębski Węgiel. No i już, że tak powiem, w następnej akcji dokończył dzieła. No świetny mecz skrzydłowych Jastrzębskiego Węgla, 15 punktów Szymuru, 18 Fornala. No Fornal genialne, genialne zawody rozegrał, 13 na 17 w ataku Tomka, 76% skuteczności, tyle samo efektywności, 2 bloki, 3 asy serwisowe, w przyjęciu 50%. Rafał Szymura też zagrał bardzo dobre zawody, no to lewe skrzydło było absolutnie w tej serii, w tych dwóch meczach, no bardzo mocną stroną Jastrzębskiego Węgla, 15 punktów Szymury, 13 na 24 w ataku, 54%, w przyjęciu słabiej 29%, ale można powiedzieć, czego nie przyjął, to Rafał zaatakował. 11 punktów Janka Hadrawy też, choć zaczął źle ten mecz, to potem grał coraz lepiej, 9 na 20 w ataku, 45%. Mało było środka w wykonaniu Toniuttiego, 3 punkty tylko Gładyra, 5 Wiśni, ale obaj zrobili 8 wybloków, więc to na plus w tej pasywnej warstwie bloku mocno się pokazali. No i po stronie Skry 12 punktów Atanasiewicza, no ale przy marnej skuteczności, bo tylko 38%, 11 Koja, 50% w ataku, no Koj akurat w tym meczu można pochwalić, bo i w przyjęciu w miarę na siebie nieźle wyglądał. Milad Ebadipur kolejny mecz kompletnie bez szału, 40% w ataku, 63% w przyjęciu, no ale nic więcej nie dodał w tym meczu Milad. Karol Kłos bez bloku w tym meczu, 6 na 9 w ataku, Mateusz Bieniek też bez bloku, 7 na 13 w ataku. No i Skra no w słabym stylu żegna się z finałem naszej ligi, ale czeka ich jeszcze walka o brąz. No i Mateusz Bieniek powiedział w wywiadzie, że właśnie Jastrzębie jest zespołem idealnie skrojonym pod Skrę, bo mają bardzo dobre przyjęcie i na tą ofensywę, no są po prostu w stanie Jastrzębianie tą ofensywę, można powiedzieć, zmielić i bardzo mocno ograniczyć. No to zresztą widzieliśmy, no w 6 setach kończy się ta rywalizacja. Dwa pewne, bardzo pewne zwycięstwa Jastrzębia.
Tak jak mówię, czekają. Ponownie zagrają w Lidze Mistrzów, czekają już na rywala. No a w Skrze wiemy, dzisiaj właśnie przyszła informacja do nas, doszła, że trener Slobodan Kowacz pożegnał się ze swoim stanowiskiem. No dla mnie jakaś abstrakcyjna decyzja z powodu niezadowalających wyników. Nie wiem, co to są te niezadowalające wyniki, bo Skra będzie walczyła o brąz, gdzie nikt nawet przed sezonem nie stawiał, że Skra będzie walczyła o brąz w tym składzie personalnym. Może faktycznie z Tours ta przegrana w Pucharze CEV, w półfinale Pucharu CEV była lekką klapą, niepowodzeniem, ale jeśli chodzi o ligę, no to moim zdaniem Skra wycisnęła w tym sezonie maksa. Jeśli skończy w ogóle z medalem i zagra w przyszłym sezonie w Lidze Mistrzów, to już będzie naprawdę fantastyczny wynik. No ale tak jak mówię, zwolnienia trenera Kowacza kompletnie nie rozumiem. No a we Włoszech poznaliśmy, tak jak już mówiłem wcześniej, obu finalistów, no bo poznać musieliśmy, bo to były mecze piąte. No i dla odmiany, tak jak w poprzednich kilku latach, w rywalizacji finałowej spotkają się Perugia z Trentino. Zanim do tego przejdę, to chwileczkę też o meczach o piąte miejsce. Latina wygrywa 3-0 z Prismą Taranto. Bardzo dobry kolejny mecz Stevena Mara. Piacenza wygrywa 3-0 z Monzą. Bardzo dobry mecz dla Gubci, bardzo dobry mecz Holta. No i Milan wygrywa 3-1 z Veroną, tam MVP Jean Patry, ale najlepszy mecz moim zdaniem zagrał Matteo Piano, który był blisko 100% w ataku. No i też sporo poblokował. No a w półfinałach Perugia wygrywa decydujące starcie z Modeną 3-1. Pierwszy set przegrany do 19 przez Perugię, więc to nic dobrego nie zwiastowało, ale trzy kolejne sety wygrane, no w tym ten ostatni wysoko do 15, trzeci na przewagi 27-25. Wilfredo, jeśli chodzi o element ofensywny w ataku, no to kiepsko, tylko 37% skuteczności, 11 na 30 w ataku, no nie pomagał zbyt wiele w tych meczach tak naprawdę Wilfredo, jeśli chodzi o atak, ale znowu zaserwował 6 asów serwisowych, no w tym czwartym secie jego seria mocno pchnęła Perugię do przodu, generalnie 19 punktów i tak Wilfredo zdobył, do tego dwa razy zablokował, ale w tym meczu show skradli i Anderson, i Rychlicki. No Anderson 20-27 w ataku, 74%, no to genialna skuteczność, do tego 48% w przyjęciu. Rychlicki też zdobywa 19 punktów na też wysokiej 63% skuteczności, dokłada 3 bloki, dokłada asa. Rychlicki, mało było środka tym razem ze strony Giannellego, bo tylko 9 razy zagrał środkiem, 7 razy sole, 3 tylko piłki skończył, ale 4 bloki dokłada argentyński środkowy. Po jednym ataku wykonali Ricci i Mengozzi, ale 3 bloki Ricciego, 2 Mengozziego, 15 bloków Modeny, więc kolejny bardzo dobry występ w tym elemencie podopiecznych trenera Grbicia, 7 bloków 15 bloków oczywiście Perugii, 7 Modeny. No ale tutaj zawiedli praktycznie wszyscy po kolei. Leal nie mógł grać z kontuzją kolana, Nimir 18 punktów, tylko 41% skuteczności, ale też niziutka efektywność, 42% skuteczności Ngapetha, bardzo słaba też efektywność, 40% w ataku Van Garderena, też słaba efektywność. No jeśli chodzi o środkowych, no to środkowi atakowali dużo więcej niż w zespole z Perugii, bo 16 razy zagrał nimi Bruno i na wysokiej skuteczności, bo 5 z 7 ataków skończył Mazzone, 6 z 9 Stanković, do tego Stanković dokłada też 3 bloki, 2 asy, 11 punktów, ale generalnie no Modena ten mecz zagrała bardzo słabo, to był ich najsłabszy mecz w tej serii, no i przegrali 1-3, kończą sezon, co też jest na pewno dla nich sporym zaskoczeniem, sporym rozczarowaniem, że nie są w finale, a Perugia pomimo wszystko przepycha, można powiedzieć, się do finału i jest to wynik dobry dla tego zespołu, no bo już też było widmo braku awansu było w oczach i to na pewno byłoby ogromną porażką dla Perugii, no ale kolejny rok z rzędu Perugia jest w finale i może tym razem seria się odmieni i może tym razem to oni skończą z mistrzostwem Włoch. No i tak jak mówię, do Perugii dołącza Lube. Lube, które ponownie dzięki zmiennikom odwraca mecz. No, przegrywali w tym meczu 2-1, ale 25-15 wygrywają czwartego seta, więc wysoko. 15-11 w tiebreaku też wysoko. No, szerokość ławki Lube tutaj była decydująca, bo na boisku pojawili się ponownie, tak jak w meczu numer 3, Garcia i Kowar. Świetna zmiana Garcia za Zajcewa. Zajcew 9 punktów w trzech setach, 8 na 22 w ataku, więc niska skuteczność, bardzo niska efektywność. Garcia go zmienia w trzecim secie, zostaje do końca na boisku, kończy 10 z 15 piłek Portorykańczyk, 67% skuteczności, do tego dokłada po bloku po asie. Kowar zmienił. Właśnie z tego względu musiał zmienić Janta, no bo gdyby na pewno trener Blengini mógł grać dalej z Jantem, no to myślę, że Jant by na boisku pozostał, bo grał bardzo dobry mecz Jant, 12-20 w ataku, 60% skuteczności, 50% w przyjęciu, do tego 3 bloki dołożył też asa, no ale przez to, że Garcia zmienił Zajcewa, no to potrzebny był kolejny Włoch na boisku, no i musiał wejść Kowar. Kowar w ataku 4 z 8 piłek skończył, więc też nie można powiedzieć, że to jest jakiś zły występ w przyjęciu 29% tylko, ale nie pomylił się ani razu, żadnego błędu w przyjęciu nie popełnił, więc można powiedzieć, że był to stabilny występ, ale ponownie najwięcej spoczywało na barkach Simona i Lucarellego. Simon ponownie kończy mecz z 20 punktami, 11 na 15 w ataku, 5 bloków, do tego zakończył mecz asem serwisowym, w całym meczu 4 asy kubańskiego środkowego Lucarelli. Po fatalnym drugim meczu, gdzieś tam pamiętamy, miał skuteczność 15%, świetny trzeci, bardzo dobry czwarty i bardzo dobry również piąty mecz, 16-28 w ataku Brazylijczyka, 57% skuteczności, 52% w przyjęciu, 2 asy serwisowe. Po stronie Trentino ponownie wyszły braki w tym meczu, słabiutki mecz Lawii, tylko 3 na 14 w ataku, 3 punkty, 44 razy aż atakował Kazijski, no to jest aż nie do pomyślenia, żeby przy Micheletto, który atakował tylko 19 razy, aż Ponad dwa razy więcej atakował Kazijski, 22 z tych piłek skończył, więc tak dla niego za to wielkie brawa. 57% do tego w przyjęciu miał Bułgar, 11, 10 na 19 w ataku Micheletto, zmiany średnie, no Cavuto wiele nie dał, Pinali też, który się pojawił tylko 1 na 6 w ataku, który się pojawił właśnie za Lawiję, na środku 4 na 8 Podeszczenina, ale też bardzo mocno stawiał się Simonowi Srećko Lisinac, 19 punktów z serbskiego środkowego, 13 na 18 w ataku, 6 bloków punktowych, no ale generalnie 12-8 blok wygrywa Lube, atak 57-49 wygrywa Lube, na zagrywce też mocno lepsze było Lube, no i z 0-2 wielki comeback, bo tak to trzeba nazwać, robi Civitanova. Niby blisko było zespół z Trentino awansu, tak naprawdę blisko nie był, bo mecz trzeci pamiętamy, przegrany 0-3, w meczu czwartym też przegrywali, no 1-1 było, ale potem dwa kolejne sety przegrali, w tym prowadzili 2-1, więc można powiedzieć, że byli blisko w tym meczu, no ale jednak czwarty i piąty set, no to była pełna dominacja podopiecznych trenera Blenginiego, no i to oni dołączają do Perugii i po raz kolejny mamy taki właśnie finał. Faworytem chyba musi być Perugia, choć Lube, tak jak mówię, ma szerszą ławkę i trener Blengini z tej ławki się korzystać absolutnie nie boi, wprowadza zmienników w trudnych momentach, w trudne boje, no a krótszą tą ławkę, znaczy w teorii Perugia ma równie bogatą ławkę, ale zmiennicy są znacznie mniej wykorzystywani w ich przypadku niż robi to trener Blengini. Dlatego tutaj faworytem jest Perugia, ale ja stawiam, że w czterech meczach uważam, że to Lube zdobędzie Mistrzostwo Włoch. Taki może typ troszeczkę pod górkę, troszeczkę kontrowersyjny, ale ja uważam, jeśli nie w czterech, no to generalnie uważam, że Lube obroni po raz trzeci z rzędu tytuł Mistrzów Włoch. Dzięki za obejrzenie, tak jak mówię, to było podsumowanie meczów półfinałowych w PlusLidze, w lidze włoskiej. Jutro w środę, jutro w piątek oczywiście, decydujący mecz w naszej drugiej parze półfinałowej w pierwszej lidze Będzin gra ze Świdnikiem. W sobotę decydujący mecz pomiędzy Zaksą a Zawierciem. W niedzielę pierwszy mecz finału pomiędzy Perugią a Lube, więc siatkówki dobrej w weekend nie zabraknie. Trzymajcie się, dobrego weekendu i cześć!